Międzynarodowe Targi Poznańskie. To tutaj co roku przez kilka dni bije serce polskiej motoryzacji. Więc teraz 5 powodów, dla których warto odwiedzić Poznań Motor Show. A dla tych, którzy nie mogli być osobiście w tym roku, zapraszam na nasze wideo podsumowanie. Powód numer 1. Stoisko OTOMOTO. Rozrywka dla tych najmłodszych, ale też nieco starszych. Zobaczcie, przygotowaliśmy dla Was imponujących rozmiarów tor wyścigowy i będziemy poruszać się takimi oto zdalnie sterowanymi samochodami. Żeby nie było jednak tak prosto, uczestnicy założą specjalne okulary VR i kolejne zakręty pokonywać będą z widokiem z tej kamery. Marek, ja wiem, że Ty doskonale operujesz różnymi narzędziami, ale dzisiaj musisz operować kierownicą w zdalnie sterowanym samochodzie.
Zgadza się i to jest właśnie ten problem, że stwierdziłem, że rzucam mechanikę, staję się kierowcą wyścigowym, jednakże są dwa zasadnicze problemy. Pierwszy to jest Karolina Pilarczyk, z którą będę się ścigał, a jak wiemy, ma duże doświadczenie. Drugie jest to, że dostałem betę z numerem 2, a jak wiemy już po testach, to niestety koła mu się <laughs> urywają, więc mam nadzieję, że nie urwę żadnego koła podczas wyścigu.
Karolina, na kilka chwil przed startem naszego wyścigu influencerów jesteś, widzę, poddenerwowana, nakręcona?
Nakręcona, na pewno nakręcona. Rzeczywiście zawsze rywalizacja powoduje taki wzrost adrenaliny, podnietę, więc tak, jestem nakręcona.
Ale wiesz, że Marek, twój główny konkurent, powiedział, że się ciebie w ogóle nie boi.
<laughs> I słusznie, bo jeżeli chodzi o to miejsce i jeżdżenie modelami RC, no mistrzem nie jestem, mam do tego specjalistów w domu, bo mamy kilka modeli RC i to mamy i driftingowych, i modeli offroadowych, ale nie ukrywam, że ja bardziej je podziwiam, takie statyczne, nie jeżdżę nimi za bardzo, więc doświadczenia nie mam za bardzo, ale myślę, że będzie fajna zabawa.
Marek, no miało być tutaj ostatnie miejsce, nie wierzyłeś w siebie, a proszę bardzo, SP1.
Tak. Jak mam wierzyć w siebie, jak tutaj obok jest Karolina Pilarczyk, czyli nasza mistrzyni w drifcie? Nie wierzyłem w siebie, ale wyszło dobrze. Stwierdziłem, że chyba nie prędkość, a precyzja przede wszystkim. Problem pojawił się taki, że w ostatnich dwóch okrążeniach jechałem bez koła, ale że jestem...
A to ty żeś tak załatwił ten prawy tył.
Tak. Znaczy ja nie wiem, czy ja sam to załatwiłem, czy ktoś we mnie uderzył.
Nie, Karolina w ciebie wjechała, to ci podpowiem. Samochody, premiery, pokazy, prezentacje. Dacia Duster trzeciej generacji ma swoją premierę właśnie na Poznań Motor Show. Duster dostępny będzie w czterech wersjach wyposażenia. Za najtańszą zapłacić przyjdzie 79 900 zł, a za najdroższą 93 900. W Daci Duster po raz pierwszy pojawią się silniki hybrydowe. Pełna hybryda 140 koni mechanicznych i miękka hybryda 130 koni mechanicznych. Do tego dobrze znane silniki dwupaliwowe, czyli benzyna z gazem. Jeżeli macie zamiar zjechać z asfaltu, nowy Duster 4x4 ze zwiększonym prześwitem i kątem natarcia oraz trybami jazdy w terenie powinien Was zainteresować. Beijing 7, nowy topowy SUV chińskiego producenta. I trzeba przyznać, że chińska motoryzacja przebojem wdziera się na europejski rynek, a ten luksusowy SUV nie tylko ekstra wygląda, ale przybywa do nas w naprawdę imponującej specyfikacji.
W środku luksusowo i nowocześnie. Skóra, aluminium i wysokiej jakości tworzywa, które godnie reprezentują klasę premium. Silnik czterocylindrowy o pojemności 1,5 litra i mocy 177 koni mechanicznych. Jak poradzi sobie w praktyce? Dowiemy się już niebawem, bowiem prosto z targów trafia na nasz test do redakcji. Jak kilkanaście lat temu wyobrażaliśmy sobie samochody przyszłości? Myślę, że właśnie tak. Hyundai N Vision 74. Dwa silniki 680 koni mechanicznych i napęd na tył. Aston Martin DB12 i DB12 Volante, czyli wersja bez dachu. Samochód dla wymagających, symbol luksusu. Aston Martin podchodzi do budowy swoich samochodów holistycznie, od usztywnionej konstrukcji nadwozia po specjalnie zaprojektowane opony. DB12 w wersji Coupe i Cabrio jest o 34% mocniejsze od DB11, a to powoduje mocniejsze bicie serca. Jego przyspieszenie to 3,6 sekundy do setki. Cena za wersję Coupe od 280 tysięcy euro. Natomiast jakość wykończenia na światowym poziomie. Torres EVX. Elektryczny SUV o mocy 207 koni mechanicznych. To, co przykuwa moją uwagę, to informacja, którą podaje producent. Czas ładowania baterii od 10% do 80% naładujemy go w, uwaga, 27 minut. Trochę szok. Występuje w trzech wersjach wyposażenia, a jego cena zaczyna się od 189 900 zł. McLaren 750S. Puryzm w czystej postaci. Prawdziwy orgazm dla miłośnika motoryzacji. Silnik V8, napęd na tył i niemal 30% części nowych bądź zmienionych w stosunku do poprzednika. Redukcja masy, lepsza aerodynamika, poprawione osiągi układu napędowego. Jeżeli model 720 był ostry, to tutaj dostajemy prawdziwy skalpel. Przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę 2,8 sekundy. Natomiast od 0 do 200 km na godzinę, uwaga, 7,2. Nieprawdopodobne. Sport! Auta rajdowe, wyścigowe, a jedną z głównych atrakcji jest strefa driftu.
Motocykle, czyli obowiązkowy punkt wycieczki dla miłośników jednośladów. Na targach znajdziemy motocykle nietuzinkowe. Jeden z takich motocykli stoi tu za nami, a ja poproszę Cię, żebyś o nim opowiedział.
Oczywiście, takim najgrubszym sprzętem, jaki znajdziecie na tegorocznych targach, jest motocykl Kawasaki Ninja H2R. Jest to motocykl niespotykany w Polsce. Nie wiem, który raz pojawił się w Polsce, drugi, trzeci, czwarty. Żadna sztuka nie została sprzedana żadnemu klientowi. Jest to motocykl bez homologacji drogowej, natomiast posiada 326 koni przy masie
Przepraszam, przepraszam, ile motocykl posiada koni?
310 normalnie na hamowni, tyle pokażę, a 326 ma z doładowaniem dynamicznym, czyli jak jedziemy, mamy tą moc większą. Im szybciej jedziemy, tym bardziej zwiększa nam się moc drogowej.
Ja więcej pytań nie mam, muszę się przejść. Fachowcy. Targi to nie tylko samochody i motocykle, to także ludzie i firmy z branży motoryzacyjnej. Cześć, jesteśmy na stoisku, gdzie widzę dużo folii, dużo wyklejania. O co tutaj chodzi?
Jesteśmy centrum szkoleniowym The Wrap Center i przygotowujemy poprzez różnego rodzaju egzaminy i szkolenia do młodych ludzi, nie tylko do stajnikami, zaznajamiamy stajnikami oklejania, zabezpieczeniami folią PPF, przyciemnianie szyb, laminaty architektoniczne, to wszystko, co jest w ofercie 3MA, a my jako centrum certyfikacyjne w Polsce no jesteśmy jedynym miejscem, gdzie warto to szkolenie odbyć.
Jeszcze jedno pytanie, co jest najtrudniejsze w Twoim fachu?
Nie rzucanie mięsem, jak coś się nie wychodzi.
Mamy to, dziękuję bardzo. Jak widzicie, święto motoryzacji w Poznaniu trwa w najlepsze. Cieszymy się, że jako sponsor główny otomoto dokładamy cegiełkę do tego wspaniałego wydarzenia. Ja lecę zwiedzać kolejne stoiska, a Was zapraszam do odwiedzin. Link do biletów znajdziecie w opisie tego filmu. Cześć! Dobrze miał kręcić kluczami. Kręć. <laughs> Załóż, załóż, spokojnie.
Pojazd.